Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grać w Minecrafta. A tak dokładniej pokażę wam, jak zrobić Anarchię S M P trzy lub dwa lub jeden. A tak dokładniej to będzie skrypt. Więc zaczynajmy. Pierwsze co robimy, to oczywiście tworzymy naszego Aternosa. Ja mam już gotowego. Wchodzimy, wchodzimy w silnik, wybieramy sobie dowolny. Dla mnie jest najlepszy ten. Wchodzimy w pluginy, wpisujemy skrypt i pobieramy któreś z tych trzech. Potem najlepiej jakbyśmy jeszcze pobrali S-, Essentials, Essentials X oraz Skin Resource. Ale ja ich nie mam, ja mam tylko skrypta. Tu wam powinno się wyświetlić to Skin Resource. Jak już pobierzecie ten, jak już wam to się pobierze, o Skin Resource, to w-, uruchamiacie serwer, wchodzicie w pliki, ale jeszcze najpierw w graczach sobie nadajecie operatora. Wchodzicie w plugins, script i jeszcze raz script. Tutaj wrzucacie te dwa skrypty, które znajdą się, już wam pokażę gdzie. Anarchię i ogłoszenia. Na naszym Discordzie, gdzie jest link w bio. Schodzimy na sam dół i upewniamy się, że mamy ten kanał. Jeżeli go nie mamy i tego, to zobaczcie tutaj, jak dostać do niego dostęp. Potem wchodzimy w skrypt i tutaj wchodzicie w to. Tu nic nie ma, ale jeżeli wy już to oglądacie, to tutaj będą skrypty. Dwa albo nawet więcej. Więc dobrze, jak już to wrzuciliśmy, to odpalacie serwer. A ja już wam pokazuję dostępne komendy. O, zacznę od tego, że zasada, zasady są lifesteala, czyli po zabójstwie gracza, na przykład powiedzmy, że to będzie nasz e, gracz. Ja mam, ja mam po polsku Minecrafta. Na przykład powiedzmy, że to jest nasz gracz. On za moby się oczywiście nie dostaje serc, ale jeżeli bym go zabił, to ja dostaję serce, on tracił, zaczynając od dziesięciu serc. Więc dobrze.
A komendy to są na przykład A S, czyli Anarchia S M P skrót, można zmienić te komendy. End off, end on, mapa ustaw, mapa ten. Zacznijmy od start, gdzie oczywiście to będą dźwięki. Tu jest trójka, co będziemy mogli edytować zaraz. Tu będą dźwięki z Bedwarsów, a jak będzie start, to z Dragonem. E, znaczy z smokiem Endu. I tu już będzie dźwięk smoka Endu. Dobra. Przechodzimy może do tego Netheru, gdzie bierzemy obsydian, krzesiwo i N T. Odlecimy sobie od tego golema na taką pustą przestrzeń. Więc dobrze, stawiamy portal. Więc szybko sobie stawimy. I oczywiście sobie A S trzy end, end, znaczy nether off. Nether został zamknięty. Jak będzie A S trzy nether on, to już będziecie mogli wejść. Ale ja sobie od razu wyjdę na game modzie, możecie po prostu tak przelecieć. I dobrze. Teraz zrobimy to z endem. Jeżeli wielu z was nie wie, jak zrobić na game modzie portal do endu, bo wam to nie działa, to po prostu robicie, stoicie w środku, ja wam dam tutaj od razu, stoicie na środku, roz-, rozkładacie wokół siebie, żeby tak było, tak, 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 nie może być tak bokiem. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Więc dobrze. Teraz robimy A S and off. End obecnie zamknięty. E, ja już nie będę wchodził, jak będzie online, bo potem się nie wytepam. O, dobra. I to wam będzie działać. Albo nawet wejdę. Żeby nie było, że smoka nie ma czy coś, to wszystko jest normalnie. Więc dobra. Potem mamy ogłoszenia, taką komendę z drugiego skryptu, gdzie wpiszemy na przykład S. To będzie taki pomarańczowy napis, który można łatwo edytować, co zaraz będziemy robić. Możemy jeszcze z-, wpisać Taką komendę jak Q L, Q S i nie Q. Dobra, i tak wyjdzie to. Potem jeszcze bez tego L możemy wpisać i będzie mniej pogrubiony. Inne kolory, na przykład niebieski, w sumie to morski. I oczywiście teraz już przejdziemy do konfiguracji, gdzie wchodzimy w pliki, plugins, script, script. Na przykład zacznijmy od ogłoszeń. I tu, żeby wam się nie wyświetlały te paski, to to wykreślacie. Te ósemki też. Ogłoszenia mają być na czerwo-, czerwono. To na przykład dajecie cztery, albo zrobimy różowe z pogrubieniem, albo bez pogrubienia, bo zawsze ten znak ósemki z L pogrubia. Dobrze. Teraz wchodzimy do Minecrafta. Script, script reload, reload all. Tutaj powinno to. Potem ogłoszenia S i takie już będą. A takie ładne są właśnie. I tak na biało na przykład pisać K L. Dobra. Wchodzimy znowu i tutaj już nic nie mam. Tutaj już nic nie możemy zrobić oprócz edytowania tego. Możemy zmienić uprawnienie i komendę, ale tego nie radzę zrobić, bo to jest nasza autorska. Wchodzimy Anarchia S M P. Dobra. Teraz nie chcecie, żeby pisało Anarchia S M P trzy. To zmieniacie te trójki, te wszystkie trójki na na przykład nazwę, że jedynka w starcie. Nie chcecie mieć skrótu na przykład od Netherze, że anarchia, mm, na przykład myśl albo S M P jeden i Nether on. Zapisujecie, przechodzicie, a nie to, dajecie znowu reloada. No i a coś źle tu zrobiłem. Anarchia S M P jeden. Na przykład gdybyśmy zmienili tutaj na Anarchia trzy. U was nie powinien się wykryć taki błąd.
Dobrze. Gotowe. I teraz nie wiem, dlaczego to się nie odświeża. Bym musiał się... Nie mam jak się tepnąć do Overworlda. Więc to powinno wam się zaaktualizować normalnie. U mnie chyba tak to nie działa. Ale to trzeba na wszelki też zapisać wypadek. Zapiszecie. Dobra. Ja już wam pokażę dalsze komendy niż ten start. To wam będzie działać. Nie wiem, czemu mi nie działa. Ale dobra, ostatni raz spróbuję. Nie działa. Więc teraz zrobimy A S trzy. To wiemy, to wiemy. Gdybym włączył end of line, to byśmy tu zostali. Chyba że chcecie jakąś aktualizację, że ten, żeby wywalało gracz. Mamy mapa ustaw. Tu, tutaj macie komendy na, najwyżej lepiej. Mapa ustaw środek. Tam, gdzie ma być środek mapy, ten jeden blok, na przykład zrobię, że tu ma być środek mapy. Nie wiem, czy w endzie to zadziała. Tu i tam dalej też, też, też i wszystko równość e, z borderem. Pyk. Więc teraz dajemy, patrzymy się na ten blok i myślnik mapa ustaw środek. I dobrze. Teraz zrobimy mapa ustaw. Klikamy Enter. Wielkość. Na przykład dajemy sobie, ja wam polecam na anarchię tysiąc siedem tysięcy pięćset na dziewięć, no dokładnie około dziewięć miliardów, ja tego nie liczyłem, żeby była jak największa. No i tyle sekund. I taki będzie border. Mogę również, nie wiem, czy to zadziała w endzie, ale ustawić, żeby border był na pięć na jeden. I tu mamy border. Jak widać w endzie. Nie możemy wyjść za ten border. Jeżeli chcecie doróbkę, że jak się wyjdzie poza border, to dostaje się damage, to piszcie. Border jest do samego wysoka, żeby nie był jakiś fake. No i w borderze można robić wszystko.
Oprócz oczywiście go niszczenia, jak nawet na Creative się nie da. Na przykład moż-, mogę sobie na ten środek mapy wejść. Nie pamiętam, gdzie to było. I to jest dwa na jeden. Tu zostało to. Teraz jeden na jeden. I został nam jeden nawet blok. Możemy niby tak się wydostać, ale już ten skrypt na przykład nie można zrobić, że zero na jeden, border musi być. A my sobie ustawimy to siedem tysięcy pięćset na trzy, bo to też dobre rozwiązanie. No i to będzie wszystko. W Overworldzie też wszystko działa normalnie. Ja się z wami będę żegnał. Chcieliście ten f-, poradnik, więc zrobiłem. Piszcie w komentarzach, a lepiej na Discordzie o to tutaj na pomysł na odcinek. Jak, e, jaki ma być następny odcinek. Zapraszam was po korzystanie z innych skryptów. To jest pierwszy odcinek, ale inne skrypty też są. Więc ja się z wami żegnam. Nara. A uprawnienia i komendy macie napisane na tym kanale teraz. Więc nara.